Witam traderów. Mamy dziś 23 października. Zapraszam na wideo analizę indeksów i kontraktów. Patrzymy na WIG20, świece tygodniowe i tak jak od pewnego czasu nadal jesteśmy w korekcie wzrostowej po pierwszej fali spadku. Trend momentum potwierdza sytuację sprzyjającą bykom, a więc kolejne tygodnie powinny nam przynosić wzrosty. Oczywiście wzrosty nie będą jednostajne, będą na zasadzie jednak pewnych falowań góra-dół, góra-dół. Ostatni tydzień spodziewaliśmy się korekty, spadku. Rozpoczęła się ona już w poniedziałek od zejścia od ustanowienia szczytu na 2350. Kolejne sesje spadkowe, łącznie z czwartkową, która przyniosła zamknięcie na 2234, wchodząc w zakres świecy z 29 września. Piątek to już bardzo mocne odbicie i przypieczętowanie, że ta korekta już została zakończona. Tak więc najbliższy tydzień to jednak czas, gdzie wskaźnik powinien zawrócić i powinniśmy zobaczyć nowe maksima. Od zachowania na poziomie 2370 będzie bardzo wiele zależało, z tego względu, że tutaj to zachowanie będzie filtrem. Przekroczenie poziomu i duża dynamika powie nam, że wzrosty powinny być kontynuowane bardzo mocno w górę, natomiast brak dynamiki po przekroczeniu 2350 lub też odbicie się od poziomu 2370 będzie nas ostrzegać, że szczytu nie mieliśmy w poniedziałek, a dopiero w tej okolicy był szczyt, skąd mogłaby nastąpić troszeczkę większa korekta niż obserwowana w ubiegłym tygodniu. Cały czas możemy się zastanawiać, czy kształtujemy falę A w korekcie wzrostowej ABC, czy też fala A właśnie była ustanowiona w poniedziałek. Cały tydzień to korekta jako fala B i wzrosty w ramach fali C. I powtórzę, przekroczenie 2370, duża dynamika wzrostu powinna nam właśnie zapewnić kolejną falę wzrostową, czyli tą falę C. Patrząc na inne indeksy, tutaj wniosek może być jednak taki, że ponieważ korekta była dość płytka, wyjście do góry Dopiero zbuduje nam układ pięciu falek z minimów, w tym przypadku mWIG 40, po którym najprawdopodobniej mogłaby nastąpić jeszcze jedna falka w dół i dopiero fala C do góry. W ten sposób mielibyśmy zbudowany układ trzyfalowy ABC. Tym bardziej, że wskaźnik w strefie wykupienia lekko chce nam zawracać. Początek tygodnia jeszcze wzrostowy, później musimy obserwować, czy rynek będzie chciał dalej rosnąć, czy też na szczytach zabraknie siły do kupna, zabraknie pieniędzy i motywacji do tego, aby kupować dalej akcje i jednak odwrócimy się w dół. Indeks SWIG 80, tutaj troszeczkę mniej siły niż na mWIG-u 40. Widzimy, że ruchy są bardziej płaskie, te świece białe nie mają tak dużych korpusów jak na mWIG-u. Wskaźnik przebywa w strefie wykupienia i podobnie jak na poprzednim wykresie istnieje ryzyko, że jednak z tej strefy zawróci, no, budując warunki niesprzyjające dla byków. Na koniec indeks NCI, New Connect, tutaj na razie brak siły. Indeks kolejne sesje, co prawda zamyka dolnymi cieniami, naciągając jedynie. Natomiast no, cały czas nie mamy wyjścia powyżej szczytów poprzednich swingów. No a więc New Connect wypada najsłabiej. Na razie jest to najgorszy indeks do zarabiania. Tak więc podsumowując, czekamy, co stanie się po wybiciu szczytów na kolejnych indeksach, czy będzie dynamika, czy też rynek ją wytraci i przejdziemy niestety do korekty. Będziemy oczywiście monitorować to w kolejnych analizach, na które już zapraszam. Tymczasem pozdrawiam i do usłyszenia.